Dobra, my zaraz będziemy. Już jesteśmy w ogóle nie wiem gdzie. W jakichś takich dziwnych...
Już blisko. No. Na wprost.
<gasps> To jest ten murek!
No. Widzą na co dzień.
Ale fajnie.
O, stoi autowersja. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na Nikoli kanale. Jak widzicie, jestem dzisiaj ja i Nelcia Słodziak.
I mama. Dzisiaj jesteśmy i Nelcia. No.
Patrzy się oczywiście w kamerę, bo ona uwielbia się patrzeć.
Kamerkę.
Ciszej.
Musimy być troszeczkę ciszej, słuchajcie. No to...
Słuchajcie, Nikola, Nikola jest u siebie w pokoju.
Tak, Nikola jest u siebie w pokoju, a mamy dla niej niespodziankę, na którą już czekała.
Niespodziankę.
Tak, na którą już czekała bardzo, bardzo długo, ale niestety przez wirusa nigdzie nie mogliśmy e, się wybrać.
Tak, ty też powiesz. Mhm. Przez koronawirusa ferie też nie byliśmy, słuchajcie, nigdzie, bo ferie...
Tak, we ferie też nam wypadło, że nigdzie nie pojechaliśmy.
Nie, no bo Nelcia była mała. Słuchajcie, Nelcia była mała, też nigdzie nie jechaliśmy, także ferie byliśmy w domu.
Tak.
Y mamy dla niej niespodziankę.
A mamy dla niej niespodziankę.
My też wam jeszcze nie zdradzamy, co to za niespodzianka do, dokładnie będzie.
No. Tak.
Na pewno gdzieś jedziemy i tak też Nikoli powiemy, ale dopiero ona się dowie praktycznie, jak dojdziemy tam na miejsce, dlatego że nie wiem, czy założymy jej opaskę, ale na tyle godzin jazdy. Jeszcze zobaczymy, słuchajcie.
No, jeszcze zobaczymy, jak to będzie.
Będziemy trzymać w niepewności. Na pewno zahaczymy o jedno takie miejsce epickie, które Nikola zawsze chciała zobaczyć.
Tak.
Jak się uda, to kogoś może spotkamy na tym miejscu.
It's getting closer to midnight. I try to get closer to you.
Trzy, cztery, tak.
Drinking courage from my red cup now.
Możemy?
I will soon make a move.
Co robisz?
Hejka.
O, lekcje.
Lekcje. Wygodniej ci tak na tej podłodze.
Bardzo.
I jeszcze nadal widzę układanko puzli w dalszym ciągu.
A, ty nagrywasz, hejka.
<laughs> Dzień dobry. Nagrywam, nagrywam. Do mamy na vloga.
No. No mamy na vloga, tak.
A co nagrywacie? A, vloga.
Yy, room tour.
<laughs>
<laughs> Nie, żartuję. Yy, słuchaj, mamy dla ciebie pewną informację.
Tak jest. Mamy informację. Mam nadzieję, że ci się e, spodoba ta informacja.
Ale dobra czy zła?
Dobra.
Dobra.
No przecież nie ma żadnej jedynki.
No nie masz, jest super. Akurat świadectwo będziesz miała bardzo ładne, także...
A pani wystawiła ocenę z biologii.
Po powiemy ci tak. Yy, od czwartku do niedzieli minimum cię nie będzie tutaj w tym domu. Dlatego powiedz mi, jak ty robisz lekcje przez internet?
Biologa.
Łączysz się z telefon czy coś?
Tak, tata.
Czyli na spokojnie możesz wszystko, książki, zeszyty wziąć, tak? Ze sobą? Jakby co gdzieś?
Tak, ale co to Do babci czy coś?
Jakby co gdzieś? Tak, do babci. Słuchaj, nigdzie na feriach nie byliśmy, bo była Nelcia mała, prawda?
Nelcia już jest trochę większa i już łobuzuje w ogóle. Słuchajcie, to jest taka łobuzica, że głowa mała.
No. Tu jej muszę, słuchajcie, włączyć, żeby sobie grała.
I ona sobie gra. Nigdzie nie byłaś na feriach. Później nigdzie nie pojechaliśmy, bo był koronawirus. Nadal w sumie jest, tylko że tyle, że już
Znaczy feria byłam tylko na tym kampie, nie?
Na kampie.
na kampie. A tu u nas tutaj w mieście to tam śpiewanie, tańce, takie rzeczy, aktorstwo, bo... A teraz już troszeczkę ten, ten koronawirus już jest taki no lżejszy, bo puścili wszystko, zaraz będą puszczać baseny, siłownie.
Ale do czego ty dążysz?
Do tego dążę, że masz się pakować, dzisiaj jest poniedziałek, wtorek, w środę masz się zacząć pakować, a w czwartek rano o ósmej cię widzę już przy aucie, bo jedziemy gdzieś. Cieszysz się?
Okej. No.
Tylko pamiętaj, czwartek, piątek lekcję online przez telefon będziesz prowadziła. Yy...
A ja w czwartek mam... A ja w czwartek...
Wadziła. Jak
Prowadziła. No, a co będziesz robiła?
No, będzie słuchała.
Słuchała, no ale ona jest aktywna tam.
Ej, a ja... Hej, a ja w czwartek o ósmej mam historię. Le lekcję.
O.
O ósmej rano? No to o ósmej rano już będziemy w samochodzie. No to najwyżej dziesięć minut prędzej się już spakujemy do samochodu.
To powiesz pani, proszę panią, my teraz jesteśmy w drodze i mam lekcję.
I, i mamy lekcję. I, i, i słuchajcie, będziemy jechać, będę prowadził, a obok będzie siedziała godzinę, będzie selekcja historii miała.
Nie, pół godziny.
Ale ile, a jak tata się nauczy dużo?
Troszkę sobie się przypomnijmy, ja też chodziłem do szkoły, była historia, prawda? No.
Może.
Nelcia łobuzuje.
Pozdrawiam moją panią od historii, jeśli to ogląda.
Tak.
Ale wątpię.
Dobra, to się dowiedziałaś i...
Ale to nie żart?
To nie jest żart.
Nie, nie żart. No naprawdę zobaczysz. Jak chcesz, to już się dzisiaj możesz pakować.
Jedziemy.
No!
Tak.
Dobra, to dzisiaj się możesz pakować.
Walizka.
Jedna walizka max, bo nie ma za dużo miejsca, bo Nelci wózek dużo zajmuje.
Tak.
Także my z mamą mamy jedną walizkę na pół i z Nelcią na trzech.
No.
Ja jedną walizkę miałam na jeden dzień do babci.
No, dosłownie.
No to pół, wa- pół walizki.
A my musieliśmy się pomieścić w jedną walizkę.
Dobra, nie przedłużamy i widzimy się później.
Pa, pa!
Idziemy ubrać się, tak, Nelcia?
Cześć. Nie śpisz już?
Nie czytasz.
A ja właśnie cię przyszłem obudzić, żeby wstawać już. Za trzydzieści pięć minut wyjeżdżamy. A ty jeszcze pod kołderką. Także... Spakowane już wszystko? Wszystko spakowane?
Nie, jeszcze tylko telefon, który się teraz ładuje.
Teraz podłączyłaś do ładowania? Czy wczoraj ładowałaś?
Nie, w
Aha, dobrze.
Kochani, Nikola czeka właśnie za panią, nie?
Na razie jesteśmy na korytarzu, są tu ludzie.
Czeka za lekcjami, nie?
No bo jest, jest osiem i jeszcze dwie minutki mamy.
Lekcje online w samochodzie.
Jeszcze dwie minutki, także słuchajcie, no.
Jeszcze pani się nie dołączyła, no pani o równej.
Nie dołączyła się.
Bo pani, bo to jest grupka, znaczy to grupka, znaczy to, to już jest stworzono godzinę.
Wszyscy będą siedzieć.
Już powinno się godzinę temu było dołączać, ale musimy i tak czekać, i tak czekać, nie?
Aha. No na tą na dziewiątą pięćdziesiąt, nie? O dziewiątej pięćdziesiąt macie.
Jest, jest pani.
Never at ease, I don't know a limit. Chasing a dream, I don't know what sleep is. I got a queen, she lit me the evening. She ripe like a peach and she snapped me the snippet.
Więc kochani, my jesteśmy w aucie. No ja już wszystkie lekcje online tak jakby zrobiłam, bo miałam historię, czyli dwadzieścia czy tam czterdzieści, nie wiem, trzydzieści chyba minut gadania i ogólnie nie wzięłam książek zbytnio, więc sobie <laughs> porobiłam screenki, wszystko będę w domu odrabiała, więc em, to, co mi się udało, to zapisałam. Ale miałam jeszcze angielski, e, bardzo lubię angielski, bo jest naszą panią, dlatego też, nie wiem, wcześniej też lubiłam, teraz lubię jeszcze bardziej, e, mamy mega fajną panią. E, no i teraz wiem, że będziemy teraz w Krakowie, już jesteśmy, tato? Już jesteśmy w Krakowie?
Nie, jeszcze chwilę.
I za chwilę będziemy w Krakowie. No i właśnie, e, nie wiem, patrz, tak, no bo wiem, że w Krakowie jest pewien dom, ktoś tam mieszka i <laughs> wiem, że to jest głupie, mimo że nas wywalą stamtąd, chcę tam iść.
Nikola mnie namówiła na coś. Mieszka. Dlaczego nie wywalą, ale nie wejdziesz.
Znaczy, nawet bym się cieszyła, jakby wyszli przed domem i powiedzieli, że nie można, bo bym i tak ich zobaczyła i tak. A więc z tego wywalenia bym się cieszyła. Ale na pewno wiem, że nie zaprosimy domu, ale chcę zobaczyć ich dom przynajmniej. Jeśli wiecie już o kogo, o kogo chodzi, no to raczej pewnie
Kto mieszka w Krakowie i Nikola chce zobaczyć ich dom? Jak myślicie?
duży dom.
Duży dom. Mieszka, mieszka w nim dużo osób.
No, dużo.
O.
Cóż, widzimy się na miejscu w sumie.
Dobra.
Dobra, my zaraz będziemy, już jesteśmy w ogóle nie wiem gdzie. W jakichś takich ciemnych...
Już blisko.
No właśnie, teraz będziemy tylko w lewo skręcać i to będzie już za chwilkę. Ja już jak zobaczę ten murek przed domem, będę w siódmym niebie.
Bardzo, bardzo wąska uliczka w ogóle.
Bardzo wąska.
No, przejechać nie można.
Tak?
No. Na wprost.
<gasps> To jest ten murek!
No. Nikogo nie ma. Bus stoi tylko.
No, no. Ale sąsiady mają fajnie, nie? Tutaj koło nich.
Sąsiady ich widzą na co dzień.
Ale fajnie.
Nie będziemy chyba tu za bardzo długo.
Tak.
Będziemy sobie nakręcić.
Nikola chciała tylko murek zobaczyć.
Nikola tylko chciała zobaczyć murek. Wszyscy.
Kamera, pa!
O, stoi auto wersji.
<gasps> O, wow.
Nikogo nie ma, basen zamknięty, jak widać.
No, mega. Ale fajnie byłaś, Nikola, przejechałaś się.
Fajnie, mi się podobało.
<laughs> I się...
To już była ta atrakcja, bo już możemy wracać.
Tak.
Tak.
Słuchajcie, nam do celu zostało dwanaście minut. Nikola, jak widzieliście, teraz spała, już wstała. I co powiesz?
Dobra.
Co widzisz przed sobą?
No widzę Zagórze góry, nie ukrywajmy, że jesteśmy w górach i te domki, które wyglądają właśnie tak um, jak góry, ale tam mieszkają takie domki fajne.
Tak jest, jesteśmy już w górach. No ale góry to są, wiesz ile jest miast w górach leży.
No nie.
Jeszcze musisz poczekać jedenaście minut i się okaże.
No my zawsze idziemy do jednego miejsca. Do Paweł.
Do jednego miejsca, no ale nie, to nie jest to miejsce, tyle ci mogę powiedzieć.
Nie? Jest indziej?
Nie.
O.
Mama się tam cieszy z tyłu. No nic, zobaczymy.
Ja w ogóle jestem jeszcze śpiąca i nic do mnie nie dociera.
No to jeszcze jedenaście minut może spać.
No, Nikola przespała trochę.
O, widać taki ładny tego człowieczka.
O, widać już Giewont.
Czyli gdzie jesteśmy?
A co to? No właśnie, człowieczek.
Tak.
Czyli Nikola?
Zakopane?
Tak jest, Zakopane.
Fajnie.
Jesteśmy w Zakopanem.
Także, no, zobaczysz jeszcze na
Co, zaskoczona?
Właśnie tak myślałam.
miejscu. Odpoczniemy sobie. Ale nas zdradził ten człowieczek, bo ona kojarzy tego człowieczka właśnie, nie? To jest Giewont, dobra.
Ale nie wiedziałam zbytnio, gdzie to jest, więc mogliście mi nie mówić.
Tak, tak. Eee.
Jak to ładnie, nie?
Dobra, Nikola, rób se wejście. Nelcia?
Gdzie idziemy?
O ja!
I co?
Jak pięknie!
Kartę muszę chyba włożyć, tak? A to za chwilę, dobra, na razie sobie jedźcie.
Tak, pewnie tak. No, na razie wejdźmy.
Jak pięknie!
Ale mega.
No.
Jak na
Aha, bo ty śpisz do góry?
No to weź swoich widzów ze sobą.
Czekaj, to najpierw...
Pokaż im.
Nelcia, Nelcia, nie, czekaj, no to ja idę. Ja...
No to idźcie razem, idźcie.
A patrz, jakie piękne schodki, patrz, jakie fajne!
Więc sobie będziesz wchodziła.
No, jest pięknie, zrobiliście.
No, idź, idź.
A my, mama, na dole będziemy spać?
No.
Wiatrak mam.
O Jezus.
Wow, patrzcie, jaki mam podgląd!
Że Nikola nas wpuści tam do siebie.
Mama tu, ona nas będzie też ten, pa, podglądać.
O nie.
I ma telewizor nawet.
Jakie, jakie mega szafki!
Ale tu ciemno.
Ale epic, pa!
Tu szafki są?
Normalnie nic mi, nic mi nie wystaje.
Otwórz. Mhm.
Epic.
O, mama jest na dole.
I ja mam telewizor!
Nie, nie wierzę. Czy telewizor masz?
<laughs> To, to jest twój kącik, słuchaj.
A tu co to?
Ty masz lepsze, ona ma lepsze łóżko od nas.
A to jest takie fajne.
O, ale ładnie, nie?
No naprawdę jest piękne.
Tu takie wzorki, o tam u Nikoli też widać.
Słuchajcie, no Nelci też się podoba, tak?
No, też się podoba Nelci.
No.
Ale płyteczki, tutaj trzeba będzie uważać.
Tam są góry.
I co, możemy nawet siedzieć, zobaczcie. Widać coś gór?
Tam.
Ty, kawałek widać. Słuchajcie, jest kawałek gór.
O.
No i tam mamy parking podziemny.
Ale tu się trzęsie, jak tak stanąłeś. Idziemy.
Boisz się?
No przecież. Jeszcze łazieneczka została.
I tam też są takie te miejsca. Ale pachnie jakimś gofrem, słuchajcie. Pyszniutko. Może otworzymy trochę.
Tak, niech się przewietrzy.
Się troszeczkę przewietrzy. Jest telewizorek, jest kuchnia, słuchajcie. Możemy sobie zrobić w mikrofali coś.
O, ładna łazieneczka, tylko to jest ciemno.
Aha, Nikola jeszcze obcykuje.
Suszareczkę mamy.
Słuchajcie, ogarnąłem w końcu to światełko. O, hello!
Hello. Jesteśmy. Zobaczcie, są drzwi. Jest e, toaleta.
Drzwi są, widzimy, są drzwi.
Są drzwi. Tutaj jest lustereczko.
<laughs> Aha.
I zobaczcie, wiecie co mnie ciekawi?
I prysznic.
To jest oczywiście suszareczka, jakieś tam też, opony, ale patrzcie. Ej, patrzcie.
Zakopane.
Zakopane. I zobaczcie, to jest zlew.
Suszarka.
Nie rozumiem, czemu to są ręczniki.
Już musiała zapytać tej pań, które rządzą.
I tu mamy łazienkę.
No i tu sobie możemy... Ej, jakie fajne krzesełka przezroczyste. Mega.
Widziałam!
Mega.
Super są.
Mama przebiera Nelcie.
I idę do mnie!
No idź do ciebie, pomachaj mi z góry.
Patrz. Dobra.
Coś tu mamy? Szafeczki jakieś pewno. A lodówka jest? Pewno jest lodóweczka.
Dobra.
Jest.
Jestem.
Gdzieś. Jesteś? Śmietniczek, zaraz będziemy patrzeć dalej. Będziemy zobaczyć do Nikoli. O, hello.
A tam wiatraczek fajnie tam masz.
Bezpiecznie nie spać, no bo tam jest cieplej, wiesz?
No, no.
Tam sobie musisz włączać wiatrak. No. Fajnie masz, bo masz wiatrak, a my nie mamy. No nie mamy.
Bo to jest w sumie niepotrzebne.
To co? Dobra, mamy Wi-Fi. Co to jest? Filtr do kawy. Jakąś kawkę. Mamy kawkę, mamy jakiś ekspres. No, lodówka nie wiem, czy jest w końcu? Jest lodóweczka.
Lodówka.
Jest lodóweczka.
Tak jest, musi być.
Półeczki o szczutce, słuchajcie, otwieracie, wszystko jest.
Ale są strome te schody, nie lubię.
No, wiem, widziałem. To jakieś rzeczy do kawki, mikrofala. Piekarnik? Nie ma piekarnika. Ale jest mikrofala. Dobra, to my się idziemy rozpakować.
Tak bezpiecznie.
A słuchajcie, my już pierwsze zdjęcia porobiliśmy na Insta. Także wpadajcie na Insta.
Ej, na tym mostku mam wizję, a ty?
<laughs> O, słuchajcie, bidulka. Nelka już nam zasypia.
W ogóle dzisiaj zobaczyła pierwszy raz konika, bo tam jest konik.
Mama karmi. No, pierwszy raz widziała tam konika. O, jest konik? Widać, za mostkiem jest konik, słuchajcie.
I te piękne góry. Ej, zobacz, jak piękne te tak chmury się ułożyły nad tym, nie?
Wykorzystujemy, dzisiaj mamy ładny widok. W ogóle wszystko bardzo ładnie widać. Policja stoi, ale nie wiemy.
A nie właśnie zatrzymaliśmy się posypki. I ja i wzięłam sobie żurawinką takie dwa. Tata też wziął, wziął sobie dwa i już zjadł, a my jeszcze jeden i pół został.
Ja chwila, moment i wciągłem.
Hmm.
Jak Zakopane to muszą być oscypeczki.
Ja sobie biorę żurawinę, a żurawinę wybieram. No bo ten sos jest najlepszy.
O. Idziemy w stronę Gubałówki. Być może wjedziemy na nią, ale to jeszcze zobaczymy, nie?
Jak taka ładna pogoda, trzeba korzystać do naprawdę.
Ale ogólnie jak na Krupówki, słuchajcie, to jest pusto w miarę. Jest trochę ludzi, ale podejrzewam, że za tydzień już będzie więcej
Ja się
Mm.
ludzi, bo już będzie ten długi weekend.
Ale aż szok, nie? Nie aż, aż sklepu miasto.
Mm. Aż nie Zakopane.
Fajne.
Dziewczyny mają lody.
Ale mi się to podoba.
Mm.
Dajcie spróbować.
Słuchajcie, pycha.
Jest mega, słuchajcie.
Słuchajcie, już idziemy w kierunku
Jedziemy, jesteśmy zmęczeni, najedzeni. Mama się naciąga, żeśmy do końca Krupówek szli. Ale my, ale w końcu raz się tata ze mną zgadza, że idziemy do domu. Koniec, kropka, bo jesteśmy tak najedzeni.
i zmęczeni.
To jest tragedia.
Po podróży sześć godzin w sumie też jechaliśmy.
Ale dopiero słuchajcie, jest osiemnasta.
No tak, ale może jeszcze, słuchajcie, może jeszcze gdzieś pójdziemy.
Co?
Chwilę posiedzimy w domku.
Ale to wieczorkiem.
I o, może wieczorkiem się przyjdziemy. Ciepło jest.
Zobaczymy, jak wieczorek będzie.
A jutro sobie pójdziemy na wyciąg do...
Jutro na Gubałówkę i, i na sesję do pewnego miejsca.
No, bo albo pójdziemy do innego miejsca.
A to też zobaczycie w filmie.
Super. Nie mogę doczekać.
Fajne tam rzeczy są różne.
Tak. I to nie będzie tylko sesja. Też tam się pojawią fajne TikToki. Może znacie te miejsca? Nie wiem.
TikToka też tam będziesz nagrywa?
Tak, tam właśnie jest dużo opcji na nagranie TikToka. Dużo tam jest.
Aha, no to nie zdradzajmy na razie więcej nic.